Panie profesorze, prawdopodobnie tej jesieni zapadną takie kierunkowe decyzje dotyczące realizacji jednego z najważniejszych projektów w polskiej energetyce – budowy elektrowni atomowej. Będzie to projekt rozłożony na wiele lat, ponieważ realizacja inwestycji potrwa bardzo długo i wiąże się z ogromnymi wydatkami. Wszyscy zastanawiają się, jakie to może mieć efekty dla Polski i dla polskiej gospodarki. Jak pan to ocenia?
Mniej więcej wiemy, że w cenach dzisiejszych, czy powiedzmy trochę wcześniejszych, wartość inwestycji może być między czterdzieści pięć a pięćdziesiąt miliardów złotych. Takie przynajmniej mam informacje, to to jest rzeczywiście potężny impuls popytowy. Nawet jeżeli on jest rozłożony na lat powiedzmy sześć siedem, to nadal z punktu widzenia takiego pierwotnego impulsu to powoduje, że po pierwsze gospodarka to odczuje. Jeżeli to będzie na początku impuls związany z, powiedzmy, z budowaniem określonej infrastruktury, budynków, budowli i tym podobnych rzeczy, to oczywiście to będzie się przeradzało również i w popyt na usługi budowlane, ponieważ usługi budowlane w Polsce no, są już dość mocno rozwinięte, więc będzie to raczej realizowane przez firmy polskie, więc jednocześnie to będzie wspomagało nasz popyt krajowy. To nazywam w raporcie, który pisałem, impulsem bezpośrednim, czyli zwiększa się popyt krajowy poprzez inwestycje, zwiększa się produkcja w sposób, powiedzmy, w ten sposób związana, ale też zwiększa się import, tak? No bo trzeba za, za tą maszynę coś zapłacić. To oczywiście skutkuje też pewnym pogorszeniem krótkookresowym naszego salda w handlu zagranicznym w stosunku do sytuacji, gdybyśmy nie mieli tej inwestycji i też pogorszeniem bilansu płatniczego. To są to wszystko skutki samej inwestycji. Natomiast kolejna sprawa to jest to, co się będzie działo dalej, kiedy ta inwestycja będzie już funkcjonowała, czyli będzie produkowała energię. Należy rozróżnić coś, co jest impulsem bezpośrednim i ten impuls bezpośredni nie będzie, powiedzmy, za duży. Tak? Skumulowany on oczywiście będzie wynosił tyle, ile wynosi wartość inwestycji. Natomiast rocznie no to będzie to gdzieś około pół procenta P K B, więc to nie jest coś, co jest porywające, nieprawda? Znaczy o tyle byśmy mieli w tym końcowym efekcie po zakończeniu inwestycji wyższy P K B. Wyższy P K B to znaczy, że mamy więcej bogactwa, możemy tym bogactwem w określony sposób dysponować. To oczywiście dla przeciętnego Kowalskiego oznacza, że dobrobyt w skali kraju będzie większy, że ludzie będą więcej mogli zarobić.
Że będziemy mogli przeznaczyć więcej pieniędzy na różne inne rzeczy, bo to się wszystko rozkłada w skali gospodarki. Ale istotne jest również to, co nazywa się w tym opracowaniu skutkiem pośrednim, tak? Czyli lub skutkiem całkowitym. Pośredni to jest, to jest to, co wynika, powiedzmy, z efektu mnożnikowego. Polskie firmy będą uczestniczyły w tej inwestycji, będą zatrudniały określoną ilość pracowników, będą y, zgłaszały zapotrzebowanie na różnego typu materiały niezbędne do tej inwestycji. To oczywiście pobudza w sposób mnożnikowy całą resztę. I to potem skutkuje tym dość dużym wzrostem P K B w stosunku do sytuacji, gdyby tej inwestycji nie było.